Mądrość Ojca Pio.
dwunastego grudnia. Uczestnicząc we mszy świętej i wykonując swe święte obowiązki, przykładaj wielką wagę do wstawania, przyklękania i siadania. Każdą czynność wykonuj z wielką pobożnością. Panuj nad spojrzeniem. Nie kręć głową na wszystkie strony, by zobaczyć, kto wchodzi, a kto wychodzi. Nie śmiej się przez szacunek dla świętego miejsca i dla tych, którzy stoją obok ciebie. Ćwicz się, by z nikim nie zamieniać ani słowa, chyba że miłość bliźniego tego wymaga.